Cześć, witajcie, z tej strony Gibki. Witam Was bardzo serdecznie w Waszej ulubionej serii, czyli Helmet Cam. W dzisiejszym odcinku będziemy towarzyszyć druhom z jednostki OSP Głoska. Druhowie ze wspomnianej jednostki OSP Głoska zostali zadysponowani zastępem GBA do pożaru traw w miejscowości Księginice w rejonie stacji PKP. Po przeprowadzeniu rozpoznania przez dowódcę zapadła decyzja o gaszeniu z wykorzystaniem linii szybkiego natarcia oraz pozostali strażacy zostali wyposażeni w ręczne tłumice. Podczas prowadzenia wszelkich działań ratowniczo-gaśniczych zdrowie i bezpieczeństwo strażaków jest priorytetem. Jak widać na załączonym materiale, strażak dodatkowo zabezpiecza się, wykorzystując w tym przypadku przyłbicę z hełmu. W zależności od sytuacji, strażak operujący prądem wody może dowolnie modyfikować strumień oraz przepływ poprzez regulację na pierścieniu prądownicy.
Po zakończonych działaniach sprzęt jest sprawdzany pod kątem możliwych uszkodzeń, które mogły się wydarzyć podczas prowadzenia akcji. Następnie jest konserwowany i przygotowywany tak, aby był gotowy do prowadzenia kolejnej akcji gaśniczej. Zastęp GBA został zadysponowany przez stanowisko kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Śląskiej na drogę wojewódzką 341 do wypadku z udziałem samochodu cysterny oraz pojazdu osobowego. Strażacy z jednostki OSP Głoska zjawili się jako pierwsi na miejscu zdarzenia.
Dobra, biorę torbę.
Strażak wydobywa torbę w standardzie PSPR-1 ze skrytki samochodu pożarniczego i dostarcza ją do miejsca zdarzenia, aby udzielić kwalifikowanej pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadku. Po dostarczeniu torby medycznej strażak zadbał również o bezpieczeństwo na miejscu zdarzenia poprzez ustawienie stożków ostrzegawczych oraz zamknięcie ruchu na drodze wojewódzkiej na czas prowadzonych działań i uruchamia sygnalizację ostrzegawczą, tak zwaną falę świetlną zamontowaną na tyle pojazdu pożarniczego. Na miejsce dociera zespół ratownictwa medycznego, pod opiekę którego zostały przekazane poszkodowane w wypadku osoby. W dalszej części prowadzonych działań usunięto pozostałości wynikające ze zderzenia pojazdów, w tym rozbite szkło, plastik i zneutralizowano płyny eksploatacyjne z wykorzystaniem sorbentu. Przenosimy się do województwa podkarpackiego, gdzie druhowie jednostki OSP Roztoki udają się do wyznaczonego punktu koncentracji sił i środków, gdzie będą prowadzone działania przeciwpowodziowe dla całej gminy.
Jak widać, na niezastąpiony samochód GLM Lublin wraz z przyczepą są ładowane worki z piaskiem, które były wykorzystywane do zabezpieczenia domostw oraz umacniania wałów przeciwpowodziowych w newralgicznych miejscach. To już wszystko, co wspólnie przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o komentarzu. Jeśli natomiast chcecie dołączyć do Helmet Cam Teamu, zerknijcie do opisu pod filmem, a być może w następnym odcinku skomentuję film z Twojej jednostki. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!